Wolność. Kocham i rozumiem. Wolności oddać nie umiem. Jak po stu trzech latach po odzyskaniu niepodległości Tarnowianie rozumieją to słowo.
Wolność, kocham i rozumiem, wolności oddać nie umiem. Wolność, kocham i rozumiem, wolności oddać nie umiem.
Dzień dobry, przepraszam bardzo, czym dla pani jest wolność?
O, <laughs> to jest duże, duże pytanie, ale jest cudownie i tak nie mogę sobie wyobrazić, jak przez cztery pokolenia żeśmy w takiej niewoli żyli. No, a wolność, no w tej chwili jesteśmy wolni. <laughs> No, tyle.
Możliwością przemieszczania się, możliwością decydowania o sobie, podejmowania decyzji niezależnie, prawda?
Najważniejszą rzeczą.
Najważniejszą rzeczą.
Czekaliśmy na to tyle lat.
Czekaliśmy tyle lat i, i to jest najważniejsze dla nas.
Tylko nie wszyscy umieją to docenić.
Tak, docenić.
tylko Sprzedają Polskę teraz.
No.
Przede wszystkim wolność słowa, wolność wyboru, wolność wypowiedzi. To jest chyba najważniejsze, nie?
Dzień dobry, przepraszam bardzo, czym dla pani jest wolność?
Tak mnie pan zaskoczył, że, <laughs> że wszystkim, no nie wiem, dla mnie wszystkim. Bo to jest wolność słowa, wolność wyboru, wolność, no wie pan, i wolność jako, że po prostu od najazdu wroga, no nie wiem, no to jest takie szerokie pojęcie, że ciężko jest powiedzieć.
Wolność prawdziwa to niezależność, suwerenność narodu polskiego, dlatego że mamy Święto Niepodległości, już sto trzecia rocznica, jedenastego listopada, Święto Niepodległości. Pamiętajmy o historii, bracia, siostry, patrioci, oddajmy honory dla Polski, Bóg, honor, ojczyzna, trzy wartości, najlepsi biało-czerwoni. Pozdrowiam odstawki sztos, pozdrawiam wszystkich serdecznie mieszkańców Tarnowa, Polaków i obywateli naszego kraju i Polonii. Świętujemy, życzę wszystkim wszystkiego najlepszego, to święto narodowe. Dziękuję bardzo.
Wolnym słowem przede wszystkim.
Dla mnie wolność w sumie to jest jakby wolność słowa i rzeczy, czyli jednym słowem możliwość robienia i dokonywania tego, co chcemy, bez ograniczeń i bez narzuceń ze strony tutaj organizacji bądź naszego rządu.
Wolność, równość, niepodległość.
swobodą wypowiedzi, Swobodą myśli, e, wiatrem we włosach, to już tak banalnie, tym jest dla nas wolność, znaczy dla mnie
że, że nikt nas nie śledzi, nie podsłuchuje, nie poucza, nie wrzuca nas do wora z drugim sortem. i tak dalej.
Daje nam, że tak powiem, Tą tak zwaną wolność, tak? Czyli swobodę wypowiedzi, swobodę myśli. Tym jest dla nas wolność.
Tak, i szanuje, moje poglądy, tak jak ja szanuję jego.
I szanuje nasze poglądy, Jest również tolerancją.
Tak. Możliwością dokonania swobodnego wyboru.
Wolność i swoboda. <laughs> Wolność. Życie swobodnie, lekko, żeby szło. Żeby nie było. Bo, boję się, żeby teraz tej wojny nie było, żeby nie wybuchła.
Bo to nie wiadomo, co na tej granicy będzie.
Sposobem na wyrażenie swoich własnych, własnego zdania, swoich własnych uczuć, wyobrażeń, no i udziału w, w rządzeniu naszym krajem.
Myśmy przeżyli tę walkę o wolność, bo my jesteśmy z rocznika sześćdziesiątego, czyli już <laughs> wiekowi i wtedy w strajkach człowiek uczestniczył. No, a ja jeszcze oprócz tego byłem w wojsku wtedy, także różnie to było.
Wolność wyrażania swojego, swoich poglądów przede wszystkim.
No to wolność to jest taki stan rzeczy, gdzie nikt nie narzuca nam swojego myślenia i możemy robić, co chcemy, bez jakichkolwiek represji ze strony kogokolwiek.
Wolność, kocham i rozumiem wolności. Oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności.
Drodzy, życzę Wam, abyśmy w tym dniu cieszyli się wolnością nam daną, ale też zadaną. Dodatkowo chciałbym Was zaprosić serdecznie na festiwal filmowy Vitae Valor, który w tym roku poświęcony jest tematyce wolności.